Marszałek Sejmu twierdzi, że ja dziennikarką nie jestem. Mam teraz zakaz wstępu do Sejmu. Nie mogę tam rozmawiać z politykami, dlatego spotykamy się w Gdańsku. I proszę mi powiedzieć, jak pan ocenia zachowanie marszałka?
No, e, ja myślę, że e, pan marszałek e, e, ma swoje racje, e, ale, e, ale nie uargumentował tych racji w sposób, który dla mnie byłby przekonujący, bo odwoływanie się do prawnych definicji e, jest tu dla mnie mniej istotne. Bardziej istotne byłoby dla mnie to, że mamy do czynienia z osobą nieletnią i w związku z tym o tym, czy pani się, czy panienka się wybiera do Sejmu, czy nie, powinni decydować rodzice. I pan marszałek powinien raczej interesować się tym, czy, czy rodzice wyrażają zgodę na taką aktywność. To byłoby decydujące. Ja, ja nie, nie przejmowałbym się niczym innym poza tym, czy prawa rodzicielskie są respektowane.
Teraz szybka zmiana tematu. Kto powinien zostać prezydentem Polski? Hołownia czy Mentzen? A może ktoś jeden z prezydentów miast, Trzaskowski czy Piech? Kto jest pana kandydatem? Kto pana zdaniem prezydentem Polski zostać powinien?
Prezydentem Polski powinien zostać ktoś, kto daje rękojmię występowania w polskim interesie narodowym, stania na straży polskiej racji stanu. I myślę, że z tych kandydatów, których pani wymieniła, nie wszyscy spełniają te kryteria. Z całą pewnością nie spełnia tych kryteriów pan marszałek Hołownia, który swoją publiczną aktywnością wielokrotnie potwierdził, że podlega innym determinantom i inne racje i inne interesy są mu drogie, leżą mu na sercu. Kiedy pan marszałek na przykład w grudniu ubiegłego roku doprowadził do e, żenującego spektaklu e, powtórnego zapalania świec chanukowych w gmachu Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, no to, to To było to właśnie bardzo dobitne potwierdzenie, że pan marszałek albo nie orientuje się w tym, z jaką materią ma do czynienia, albo też lekceważy znaczenie symboli, rytuałów, że albo jest niedoinformowany, albo też, albo też z wyrachowaniem bierze udział w promocji sprzecznych z polskim interesem i, uwaga, z polskim prawem doktryn, których wyrazicielem był eksponowany wówczas na portrecie rabin Schneerson z Nowego Jorku, który był, który był przecież ostentacyjnym rasistą i, i promowanie takich postaci, takich doktryn w sercu państwowości polskiej, w takim centralnym punkcie, jakim jest siedziba najwyższej władzy ustawodawczej, no to po prostu, to po prostu było i bezprawne, i żenujące. Co do innych osób, które pani wymieniła, no, mamy tam pana Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy, o którym również można powiedzieć wiele rzeczy, ale nie można powiedzieć, by kierował się on polskim interesem, interesem i polską racją stanu. Jest to znany, notorycznie znany szermierz, rzecznik, propagator różnych doktryn, z których, z których, które są wymierzone w wolność, własność, godność Polaków. O! Podajmy tylko przykład. Strefa czystego powietrza to jest de facto ograniczenie prawa Polaków do swobodnego przemieszczania się. To jest, to jest dzielenie ludzi na kategorie tych lepszych i gorszych, tych, którzy mają nowszy samochód i tych, których na to nie stać. Tak więc drogą eliminacji, drogą eliminacji mogę na, na Państwa użytek krytykować różnych kandydatów, innych kandydatów, innym kandydatom tego nie zarzucę, ale przecież my rozmawiamy o kampanii wyborczej, która jeszcze nawet nie została ogłoszona.